BOGO to jest taka okazja, taka, taka zabawa co, co jakiś czas, dwa razy albo trzy razy w roku w doTerra, że kupując jeden olejek dostajemy drugi olejek gratis. I to jest zawsze super moment do tego, żeby powiększyć swoją kolekcję, dostać za darmo olejki, których tak naprawdę może nie byłyby nas-, naszymi olejkami pierwszego wyboru, yy, lub też, żeby w ogóle rozpocząć przygodę z doTerra. Także, także to jest zawsze taka, taki fajny okres, dużo jest zabawy, radości z tym i też e, fajnych okazji. I też bardzo mi się podoba to, co doTerra zrobiła w tym październiku, e, bo jest pięć par olejków, jedno jest trio i fajnie, bo te pary są też takie, powiedziałabym, tematyczne. Już Wam mówię, o co chodzi. Pierwsza para to jest, kupując ten produkt, otrzymujemy On Guard Plus, otrzymujemy oregano gratis i to jest taka para na odporność. On Guard Plus to są kapsułki oparte na olejku On Guard, który jest takim olejkiem pierwszym, jeżeli chodzi o wspieranie odporności, w walce z przeziębieniami, różnymi infekcjami. I to On Guard Plus jest jeszcze wzmocnione o takie olejki jak czarny pieprz, melisa i oregano. Więc to jest naprawdę ogromna bomba wsparcia, jeżeli chodzi o naszą odporność. Jak taka fajna też forma w tych kapsułkach. Jak coś się dzieje po prostu u nas w domu, ktoś jest niewyraźny, to dostaje do, do kolacji albo do śniadania jedną kapsułkę On Guard, no może mój mąż dwie, ale dzieci jedną, mają już dziewięć i jedenaście lat. Także, także to jest bardzo wygodna forma i jeszcze tutaj jest wzmocnione, wzmocnione to On Guard właśnie przez te trzy olejki. Pieprz działa bardzo rozgrzewająco. Melisa jest takim olejkiem, który działa silnie na stany różne wirusowe i też na problemy z bronchit, astma, więc, więc to jest super kombo. I oregano jest w prezencie. Oregano też wzmacnia odporność, zwiększa poziom leukocytów we krwi. Super na pasożyty w, w jelitach, do zwalczania pasożytów. Także też w takim kontekście odpornościowym. Drugi, druga para to znowu jest skierowana przy różnych stanach bólowych. I tutaj mamy olejek Deep Blue i olejek Aroma Touch. I olejek Deep Blue to jest taki olejek właśnie na różne, mieszanka, na różne stany bólowe. Bóle głowy, bóle menstruacyjne, bóle mięśniowe, bóle yy, nie wiem, kolano, reumatyczne, yy, także różne bóle, które występują w naszym organizmie. On jest też w takim formie, ja nie mam tej formy, więc też to jest dla mnie super, w rolonie i wtedy to jest bardzo wygodne do stosowania, bo wtedy taki olejek już jest rozcieńczony z olejem frakcjonowanym kokosowym i możemy bezpośrednio sobie przy masować skronie, czoło, kark, czy jak mamy różne miejsca, które nas bolą, ja na przykład teraz walczę z bólem ramienia, no to sobie zawsze smaruję tutaj ramię tym olejkiem.
Migrenach na przykład.
I w prezencie za darmo mamy olejek Aromatouch.
W prezencie z tym olejkiem, czyli
A to jest jeden z najpiękniejszych olejków. Jest to też mieszanka, yy, główna mieszanka, jeżeli chodzi o masaż taki charakterystyczny yy, doTERRY Aromatouch. I to jest taka mieszanka, że już mam odruch Pawłowa, zawsze jak mnie bolą tutaj ramiona, to myślę o tej mieszance, żeby sobie po prostu wmasować yy, tę mieszankę Aromatouch w ramiona. Yy, odpuszczają różne napięcia, przepięknie pachnie, tam jest między innymi yy, cyprys, lawenda, majeranek, mięta, więc ta mieszanka jest taka piękna, ziołowa i, yy, i naprawdę przynosi ulgę w różnych takich bólach mięśniowych.
czyli mamy ból, mamy
Mamy odporność, mamy ból. Teraz chciałam Wam powiedzieć o oddychaniu. I tutaj są, są takie dwa piękne drzewa. Siberian Fir, czyli jodła syberyjska i Daglezja zielona. Chyba, mam nadzieję, że nie przekręciłam tej nazwy angielskiej. I to są takie olejki, które nam pomagają głównie w kwestiach oddychania, ale też na przykład przy bólach mięśniowych. I y, tam był cyprys, a tutaj są właśnie inne, y, inne drzewa, ale one są bardzo właśnie w kontekście mięśni y, fajne, można dodawać do kąpieli, można dodawać do, do oleju i masować. Y, I ta jodła syberyjska y, to pachnie przepięknie, tak jak święta, tak jak mamy jodłę na, na, na święta w domu, to właśnie tak pachnie i to jest taki cudowny zapach iglasty. I jodła jest właśnie na suchy kaszel, czyli często jak już ma, jesteśmy po infekcji, ale zostaje nam taki suchy kaszel, no to właśnie możemy smarować tutaj na oleju bazowym klatkę jodłą. Też przy bólach mięśni, tak jak wspomniałam, do kąpieli czy do masażu. Daglezja zielona, ona działa bardzo podobnie pod kątem kaszlu, też bóle mięśniowe, ale też na koncentrację. Także tutaj ma jeszcze takie dodatkowe działanie. Natomiast ten zapach, ja go kupiłam, bo on jest w wielu mieszankach takich emocjonalnych. Ten zapach to nie jest taki bardzo już drzewny, iglasty. Iglasty troszeczkę w połączeniu jakby z jabłuszkiem. Trochę taki jest bardzo ciekawy, bardzo, bardzo. Myślę, że rzadko sięgamy po ten olejek, a on jest wart tej y, uwagi.
Słuchajcie, kolejna para, tudzież trójka, zniknęła mi, zniknął mi jeden olejek, nie szkodzi. To mam go. To jest para na, trójka na emocje. I tutaj jest taki układ, że kupując olejek Console, tylko nie w takiej formie, tylko w formie olejku, okay, dostajemy dwa rolony. Dostajemy rolon Adaptive i dostajemy rolon Forgive. I olejek Console i w ogóle te olejki, które tutaj trzymam, to są olejki z takiej serii emocjonalnej. Czyli połączenie różnych roślin,
Zaraz o nich powiem,
dzięki którym możemy wspierać swoje emocje. I nad tym olejkiem Adaptive doTerra pracowała siedem lat. siedem lat to jest taki olejek, który pozwala nam się zaadaptować do sytuacji w jakichś trudnych sytuacjach, zarówno um, uspokaja, jak i tak pobudza, dodaje energii. Ale zacznę od tego pierwszego, czyli Console. Kupując olejek Console, yy, dostajemy te dwa w prezencie. I Console to jest taki olejek na pogodzenie się ze stratą. Czyli jak się z czymś żegnamy w życiu, yy, z kimś, z czymś, może to być nawet chociażby przeprowadzka. To wiem, że yy, pewnie niektórzy tutaj
słuchają, to właśnie
a propos przeprowadzki, to ten olejek też bardzo pomaga yy, pożegnać się z danym miejscem i pójść dalej. Także może ja, jak w końcu się zdobędę na porządki w szafie, <laughs> to, to będę musiała go użyć, żeby się części ubrań pozbyć.
W, w każdym razie
To jest cudowna mieszanka, jeszcze może powiem, takich bardzo bogatych olejków. Paczuli, kadzidłowiec, ylang ylang, drzewo sandałowe. Także to są takie cudowne perfumy, troszeczkę powiedziałabym bardziej w kontekście wieczorowe. Tak mi się kojarzy z takim, z taką atłasową bluzką i wyjściem do teatru. I też ta aromaterapia emocjonalna działa tak, że jeżeli my potrzebujemy w danym momencie tego olejku, to on nam pomoże. Tak, jeżeli my czujemy, że jesteśmy w tym, w tej sytuacji, że y, y, z czymś się żegnamy, to on nam pomoże. Natomiast jeżeli potrzebujemy motywacji albo radości, no to wtedy będą inne, a on wtedy może do nas nie do końca przemawiać.
Ale jako perfumy
przepiękny też.
I
w prezencie wtedy są te dwa olejki. Adaptive, no to jest sztos po prostu, słuchajcie. Bardzo taki fajny, pobudzający, dodający energii i ym, pozytywności, powiedziałabym, zapach. I Forgive to ja też bardzo lubię, bo Forgive to są głównie y, drzewa y, tutaj y, i to który możemy stosować w momencie, kiedy chcemy przebaczyć albo sobie, albo komuś.
jest taki olejek,
Ja też często mówię o, o tym olejku w kontekście snu, jak idziemy spać, nie możemy zasnąć, zastanawiamy się, a tego jeszcze nie zrobiłam, a tamtego, a tego, a znowu mi się nie udało, to żeby sobie po prostu odpuścić, żeby sobie wybaczyć, smarujemy sobie w okolicy serca I my po prostu zasypiamy. Przepiękny, przepiękna mieszanka.
I słuchaj,
Słuchajcie, no już chyba ostatnia. Mm, y, ostatnia mieszanka, ale gdzie ona się podziała? A, wiem, gdzie się podziała, bo ja nie mam jeszcze tego olejku. Y, więc to jest y, olejek Intune i on jest w połączeniu z jałowcem. Dobrze, yy, będę tutaj improwizować, bo nie wiem, gdzie się podział.
a bardzo go lubię.
Yy, więc tak, pierwszy to jest olejek Intune i to jest też roll-on. Może będę tym wymachiwać, bo chociaż podobny kolor. Roll-on Intune. Nie mam go jeszcze, więc też się cieszę, że będzie taka fajna okazja, żeby go nabyć. I to jest taka mieszanka, która wspiera nasze emocje, ale tutaj pod kątem bardziej tak naprawdę koncentracji. Czyli jeżeli brakuje nam koncentracji, czujemy, że nasze myśli są rozbiegane, nie możemy się skupić na jednej rzeczy, to właśnie ta mieszanka Intune jest taką cudowną mieszanką. Też pomaga właśnie, jeżeli chodzi o sen, równowagę emocjonalną, przy takich dolegliwościach jak Alzheimer chociażby, bo tutaj jest bardzo dużo kadzidłowca w tej mieszance, więc to jest też taka bogata mieszanka na skupienie, na koncentrację. Super też się sprawdza, jeżeli chodzi o dzieci w kontekście nauki.
Właśnie w kontekście
I w prezencie, jeżeli kupimy tę mieszankę Intune, jest taki olejek, który ja mam i bardzo lubię, a dziś mi się tutaj zapodział, Juniper Berry, czyli jałowiec. I jałowiec to jest olejkiem, który wspiera nasze nerki. Jest też w tej mieszance z Endocrine. To jest olejek, dzięki któremu możemy przeprowadzać detoks nerek. Też przy kamieniach nerkowych on bardzo pomaga. Infekcja układu moczowego i to, co wiele osób mnie pyta, o to, co, o co wiele osób mnie pyta, ja w końcu wiem, szumy w uszach. Czyli to jest też taki olejek Juniper Berry, który możemy stosować na szumy w uszach. Wtedy smarujemy na oleju bazowym właśnie te okolice za uszami. Oczywiście możemy go też wykorzystywać do różnych mieszanek, yy, różnych mieszanek. Yy, też przy wysokim cholesterolu yy, możemy używać w ten sposób, że połykamy go w kapsułce do wewnątrz. Jałowiec jest bardzo, no ma piękny zapach, taki orzeźwiający i, yy, i bogaty. Także to jest to, co, co przez te następne dni będzie się działo. Tak, tak, takie są pary, trójki. Proszę pytajcie, korzystajcie. Cokolwiek, w czymkolwiek mogłabym pomóc, to bardzo chętnie. Myślę, że jest przepiękna.
że każda z tych par
Ważne, żeby dopasować do swoich potrzeb i żeby potem korzystać. Więc jeżeli
zastanawiacie się, o
daglezja zielona, nigdy o niej nie myślałam, może teraz też właśnie fajnie przed świętami w tej parze z jodłą syberyjską I, i naprawdę
Czasem można
onieśmielić się aż tym, tym zapachem i też wykorzystując
oczywiście właściwości terapeutyczne poszczególnych olejków. No ściskam gorąco, pozdrawiam.
Pozdrawiam, pa pa!